Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o New Frontiers od wydawnictwa Portal, ale wcześniej jedno słówko autoreklamy. Już 17 kończy się kampania Nanaki na portalu Wspieram To. Na chwilę obecną odblokowaliśmy już naprawdę dużo, dużo różnych fajnych progów. Jednocześnie gra, jakby cała kampania przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Naprawdę nie spodziewałem się tak dużego wsparcia z Waszej strony. A jeszcze jest fajna niespodzianka na koniec, bo będziecie mogli odblokować polskie plemię w grze Nanaki, czyli możecie wybierać z dzików, z różnego rodzaju lisów, jeży, rysiów, które z nich po prostu pojawi się w finalnym pudełku jako plemię. I to plemię tylko i wyłącznie dla polskich graczy i tylko i wyłącznie dla wspierających. Także macie na chwilę obecną dosłownie już kilka dni tylko i wyłącznie, żeby zdobyć właśnie to plemię. I serdecznie polecam, żeby zajrzeć na kampanię. Także 17 już kończymy. A teraz przechodzimy już do tematu odcinka, czyli do New Frontiers od wydawnictwa Portal. Jest to kolejna gra od Toma Lehmanna, czyli twórcy Race for the Galaxy, i jest to już czwarta gra z tego uniwersum. Tak? Był oryginalny Race, który był karcianką, był Roll for the Galaxy, trzecia gra, czyli zawsze zapomniałem tej nazwy i będę musiał tu dać ilustrację, żeby wam pokazać, czyli skrócona karcianka ze świata Race'a, która mogła być faktycznie moją ulubioną ze względu właśnie na taką elegancję i jeszcze zwiększoną prędkość tego lotu przez kosmos. I tu mamy grę planszową bardziej, która faktycznie gdzieś tam opiera się lekko na Puerto Rico, które przyszło później z systemami troszkę do Race'a. Marcin Krupiński na Regałach Marcińskich bardzo dobrze opisał tą ewolucję tych mechanik właśnie między dwoma autorami. I tutaj mamy faktycznie powrót do świata Race'a. New Frontiers, czyli ogromne, ciężkie pudełko pełne różnego rodzaju światów do zdobycia, technologii do odkrycia, nadal z fajną taką tematyką, takie science fiction, ale takie bardzo specyficzne. Ja zawsze właśnie doceniałem ilustracje z Race for the Galaxy, bo dla mnie to jest science fiction, ale troszkę inaczej pokazane, taki troszkę taki konserwatywny, może troszkę z lat 80., ale nadal wyglądający nowocześnie, więc to jest świetne połączenie w tych ilustracjach. Jeżeli chodzi o samą grę, to muszę Wam powiedzieć, że na pewno jest to jedna z moich ulubionych z tej serii, bo teraz już mam ogromny problem, żeby powiedzieć, która jest moją ulubioną. Wszystkie praktycznie bazują na podobnych założeniach, czyli mamy światy, mamy produkcję, gdzieś tam sprzedajemy te wyprodukowane rzeczy albo konsumujemy, tak jak w wypadku tej gry, na punkty zwycięstwa i też mamy tu wyścig, kto pierwszy wysyci pulę albo kto zbuduje określoną liczbę światów. Także te założenia rozgrywki każdej tej gry są takie same, a jednocześnie mechanicznie one zawsze mają jakieś takie swoje szczególne rzeczy i w przypadku New Frontiers, uważam, że taką najfajniejszą rzeczą, jaka tu jest, to jest chyba najmniejsza abstrakcyjność rozgrywki. No bo wiadomo, Race jakby pokazywał to na kartach, Roll już na takich kafelkach. Tutaj faktycznie mamy okrągłe światy, które podbijamy, kolonizujemy i mamy surowce, które produkujemy i są widocznymi takimi fajnymi kostkami surowców. I mamy technologie rozłożone na stole, które też bardzo fajnie budują takie właśnie nasze imperium, tak? Czyli zaczynamy tutaj faktycznie z jedną planetą, rozwijamy się i kończymy grę mając naprawdę dużo planet, dużo technologii, dużo surowców, więc ta gra mi się wydaje, że nawet ma najfajniejszy taki właśnie najfajniejszą krzywą taką rozwoju, bo ja osobiście najbardziej czuję, że faktycznie coś tutaj zbudowałem, tak? Widzę swoje królestwo i widzę, że to była historia mojej takiej kosmicznej cywilizacji, którą odbyłem. I pod tym względem wydaje mi się, że ta gra robi to najlepiej. I jednocześnie czas rozgrywki, słuchajcie, jest nadal zachowany w jakby swoich takich ramach, czyli nadal to na dwie osoby jest taka gra, którą możecie zagrać w 45 minut i to będzie taka bardzo mięsista rozgrywka, gdzie macie sporo wyborów, sporo rzeczy się dzieje. Mam nieco obawy co do większej grupy graczy, bo ja zresztą jeszcze na tą ostatniej kwarantanny nie udało mi się przetestować tego na 5 graczy i mam lekkie obawy, że w przypadku na przykład akcji wybierania jednej z 7 planet z woreczka i zrobienie kółeczka wokół całego stołu, żeby każdy swoją tą planetę wybrał, mi się wydaje, że może zabierać troszkę czasu. Na dwie osoby to nie jest jakiś tam wielki problem, bo my dosyć szybko gramy akurat i ten wybór jest całkiem jakby taki rozsądnym czasie, odbywa się, ale boję się przy większej ekipie, szczególnie jakichś takich nowych graczy, którzy nie mieli nic do czynienia z serią Race for the Galaxy, no bo to nadal wszystko opiera się, wiecie, na tych okrągły kształt, no to jest na pewno planeta, czy tam świat, tak? Mamy te rąby, to musi być technologia. Więc jeżeli znacie te podstawy, to wam dużo prościej ta gra wejdzie i naprawdę jakby próg wejścia wtedy jest naprawdę bardzo przyzwoity, jeżeli znacie inne gry z serii. Gra jest duża, ciężka, zaskoczyła mnie właśnie liczbą tych swoich wyprasek, elementów, plastiku, tego naprawdę jest tutaj bardzo dużo, więc wydaje mi się, że ta gra naprawdę jakby na swój koszt zarabia, bo nie dość, że mamy tych komponentów w pudełku dużo, to jeszcze jakby ta regrywalność jest tutaj na całkiem fajnym poziomie, bo ja na początku się troszkę bałem, tak przy pierwszej partii, że zaczęliśmy, rozłożyliśmy te kafelki, mówię i co, i mamy wszystkie odkryte kafelki technologii, to wszystko? Otóż nie. Jest tutaj ważna rzecz, że większość kafelków technologii jest dwustronna, więc możecie tutaj naprawdę unikalne technologie w każdej grze sobie utworzyć. Dodatkowo mamy pełen worek, pełen światów. Ja tego się bałem, że coś tak wrzuca, te światy wrzuca i myślałem, że my wyciągnęliśmy wszystko, a później jak na koniec rozgrywki wysypałem te światy na stół, okazało się, że my nawet, wiecie, nie zwiedziliśmy, nie wiem, 1/5 tej galaktyki dostępnej, a żeby zbudować identyczną planszetkę, no to praktycznie nie ma szans, no bo byśmy musieli te same kafelki ciągnąć, te same technologie, praktycznie nie ma szans dwa razy ten sam świat zbudować, więc tutaj o regrywalność nie ma co się bać.
Lekkie właśnie mam obawy co do tej skalowalności w górę, jeżeli chodzi o liczbę graczy. I ja osobiście nie do końca jestem fanem tego systemu, że wszystkie technologie są dostępne na stole i gracze wybierają z tych, wiecie, wielu, wielu technologii, bo to ani nie wpływa na dynamikę rozgrywki, ale też ja nie lubię wybierać z wielu rzeczy. Ja osobiście bym wolał, żeby ta gra oferowała na przykład, wiecie, nie wiem, 5 technologii wychodzi i z 5 na przykład wybieram, tak? I to byłoby dla mnie takie fajne, przyjemne, że podejmuję decyzję. Dla mnie troszkę obezwładniające jest to na przykład właśnie tak jak mamy, nie wiem, w Kawernie na przykład w stosunku do Agricoli, że w Agricoli mamy tylko i wyłącznie karty, które mamy na ręku i mogę je sobie czytać w każdej chwili. Tutaj mam tą planszetkę z technologiami, tak jak w Kawernie właśnie, że całe menu takie od góry do dołu zasypane tymi kafelkami i musimy z nich wszystkich wybierać. To jest takie moje bardzo subiektywne odczucie, bo ja wiem, że wiele osób po prostu ze względu na brak losowości woli mieć wszystko po prostu dostępne od jakby pierwszej rundy gry, żeby sobie zaplanować. Ja jestem bardziej takim intuicyjnym graczem, że ja wolę po prostu, żeby gra mnie zaskakiwała, nawet wychodziły gdzieś tam losowe te kafelki i z nich tam kupować, niż wszystko od początku czytać. Także mówię, gra naprawdę zrobiła fajne wrażenie. Ja jakby mnie nie trzeba było za bardzo przekonywać, bo jestem dużym fanem Race'a. Moja żona troszkę mniej. Ona faktycznie gdzieś tam Race'a ze względu na tą ikonografię i ten hard temat science fiction tak nie za bardzo, ale ta chyba podobała się najbardziej, ze względu właśnie na to, że ona jest najmniej abstrakcyjna, że tak jak wiecie, w rolu mamy tych ludzi, którzy są reprezentowani przez nasze kosteczki i tak dalej, to wszystko wymaga troszkę, wiecie, więcej jeszcze wyobraźni w czasie rozgrywki. Tutaj jest bardzo fajnie, bo mamy wszystko podane jak na tacy, czyli zaczynam właśnie z planszetką pustą, kończę z pełną planszetką, pełną okrągłych światów, technologii, naszych kolonistów, także ta gra najfajniej moim zdaniem tak wizualnie reprezentuje to, co udało nam się osiągnąć w czasie rozgrywki. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości co do tego, co mówiłem o New Frontiers, to dajcie znać oczywiście w komentarzach i napiszcie może, jaka jest wasza osobiście ulubiona do tej pory poznana gra z serii Race for the Galaxy, bo portal wyda wszystkie od początku, od zera. I to jest ciekawe, bo teraz będzie doświadczenie tego, że mamy wszystkie na sklepie w języku polskim, czego po prostu jeszcze nie doświadczyliśmy, bo zawsze albo to było poszatkowane na różnych wydawców, albo jedna wychodziła, kończyła się, nie była dodrukowywana, a teraz będzie taka pełny przekrój Race'a po polsku w Polsce, po polsku w Polsce, tak, dokładnie. I jestem po prostu ciekawy, która z nich będzie miała najlepsze wyniki sprzedaży, nie? Czy ten tradycyjny Race, który jednak jeszcze najmniej był dopracowany, moim zdaniem, pod względem tej ikonografii, tego, ile tam rzeczy na kartach się dzieje, w stosunku do tych bardziej zestreamlinowanych rzeczy. Aha, faktycznie. Nie ma tej szybkiej karcianki po polsku i tego jeszcze nikt nie zapowiedział. Troszkę szkoda, ale tak czy inaczej, no te trzy największe tytuły w sklepie będą po polsku i będziecie mogli sobie z nich wybrać. Także z mojej strony jest to wszystko. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!